Jo, cześć, ludziska, ja jestem Damian. Kurde, to nie moje przywitanie. Cześć, ludziska, ja jestem Damian i dzisiaj zrobię przypałowe historie moich widzów. Poprosiłem was wczoraj na grupie, do której link macie w opisie, żebyście wysłali mi po prostu jakieś swoje przypałowe i śmieszne historie. I dzisiaj postanowiłem nagrać przypałowe historie moich widzów. Więc nie przedłużam. Chciałbym wam jeszcze powiedzieć, żebyście zostawili subskrypcję i jak już zostawicie subskrypcję, to obok tej subskrypcji macie taki dzwoneczek i w niego możecie kliknąć i wtedy będziecie dostawali wszystkie powiadomienia o moich filmach i live'ach. Więc nie przedłużam, lecimy. Pierwszą przypałową historię wysłał Paweł Potkański, więc czytamy. Kiedyś jak byłem mały, jechałem z mamą autobusem, a tam patrzę, jakaś babcia wyjmuje sobie sztuczną szczękę. Ja taki zszokowany pytam mamę, jak to się stało, a mama mi tłumaczy, że ludzie są starzy, to wypadają im zęby, mają sztuczne szczęki. Kiedy wysiedliśmy z autobusu, to podszedła do mnie starsza pani i powiedziała: o, jaki słodki bobasek. Wiadomo. Jak się nazywa? Ja jej odpowiedziałem, a wyciągają ci się zęby? Kolejna przypałowa historia od Pawła Kuźmy, więc lecimy. Jeszcze to się wydarza. No ale często spadają na mnie różne rzeczy. W szkole na mnie spadły drip od sklepiku szkolnego. W domu na mnie spadły żyrandole, a tak dokładnie to jeden żyrandol w łazience jeszcze. Spadają na mnie szafy, takie przypałowy chłopak ze mnie. <laughs> Jak mogą spadać na ciebie wszystkie rzeczy? Przypał, dobra, przypał jak nic. Moja młodsza siostra siedziała na łóżku, na którym leżał też kot. W pewnym momencie przybiegła do cioci Kuba, starszy brat, i krzyczy, że Oliwka zwymiotowała. Okazało się, że kot walnął tak śmierdzącego bąka, że Oliwka nie wytrzymała. Od tej pory chodzi i mówi, że ten kot jest z Pierdolandii. No i ostatnia historia w dzisiejszym odcinku od Amelki, więc czytamy. Moja pani mówi, że moja koleżanka źle na mnie pływa. A ja, kto pływa? No przecież ryba. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Jeśli przypałowe historie wam się podobają, zostawcie łapkę w górę, a na pewno będzie tego więcej, więc ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i do następnego.